To jest kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj mm, będziemy sobie zdobywać bardzo dużo drewna. Zobaczymy, ile, mm, ile sadzonek będę musiał wsadzić i ile drzew wyrąbię. Mam tu dużo sikierek żelaznych. No i pamiętajcie o subie z dzwonem i, ym, i łapeczce w górę, bo to jest oczywiście najważniejsze. Ale teraz idziemy sobie porąbać drewno. No ja zacina mi Minecraft, ten... Ja. No głupi Minecraft, co? No dobra, tam jest, jeszcze się nie robi noc, więc to jest dobrze. Więc zaczniemy sobie teraz wy, ym, wycinać drzewka. Nie, ja chciałem siekierę. Dobra. Dobra. Mm. Mm. Ile już mam drewna? Sześć. No nie, z tym zacinaniem to na pewno ja dużo drewna nie zdobędę. Dobrze. Teraz ym, sobie przejdę do tego drzewka. Szybko idzie mi to rąbanie drewna. Ja już zrąbałem chyba z cztery drewna, a odcinek trwa dopiero dwie minuty. Ile już mam? dwadzieścia jeden drewna. Dobra. Dobra. O, czas na duże drzewo.
Czy tak brzuch burczy?
Dobra.
Mhm.
Hmm.
Tutaj sobie ścinamy oczywiście więcej drewna. Ej, z tych odrzew będę miał bardzo dużo. O, siekierka mi się popsuła. Dobra, wezmę sobie nową, nic nie szkodzi. W ogóle ciekawe, czy już ym, o, jakieś sadzonki już oczywiście powypadały. O, patyki. No i to wszystko. Ile sadzonek? Dwie tylko, czy jeszcze więcej drzew zrąbałem? Dobra, zasadzę je. Dobra. O, dobrze. Zbieram sobie to, to na czym skończyłem przed chwilą i poszłam pozbierać mm, sadzonki. Dobra, tutaj mm, jest kolejne drzewo. Będę miał, będę miał dużo drewna, bo o, widzę, że się robi noc. Ja muszę szybko iść do domu, żeby żadne zombiaki mnie nie rozwaliły. Bo wtedy będzie przypał. Mam duży level. Dwa levele mi tylko brakuje do trzydziestego. W ogóle co ja w ogóle ym, chcę enchantować? Przecież już mi jest niepotrzebny trzydziesty level, ale może na przyszłość? Szybko muszę uciekać, bo się już noc robi. No to gówno, dlaczego mi musi tak zacinać ten Minecraft?
Dobra. I idziemy szybko ym, do tego lasu, co ścinamy sobie drewno. No dlaczego te drzwi się nie chcą zamknąć? No. W końcu. Dobrze. Ach, dlaczego? I ten Minecraft musi tak zacinać. A tutaj jest już jakaś sadzonka. Tutaj się posadzi kolejne. No, w końcu jakieś sadzonki zaczęły wypadać. Dobra. Tutaj sobie posadzę. No, dlaczego ten Minecraft nie musi tak zacinać? A ile mam? Uuu, pięć jabłek już mam. Przyda mi się na, na jakieś koksy. Um, czy tak? Nie, chyba tak drzewa nie mogą wyrosnąć. Ja tutaj już sadzonek musiałem posadzić. No nie chcę tego drewna, ja chcę te inne. Ja, co mi ta postać wchodzi w ten drzewo. O, mam już taki siedem drewiutka. No to dobrze. No ten... Dlaczego ten Minecraft mi tak zacina? Niech ktoś... No, a, no przestań, no w końcu.
Jutro na pewno nie będzie odcinka z gier, które są na komputer, bo ym, po prostu mi strasznie zacina. Nie mam nic do podbudowania się, więc będę się podbudowywał drewnem i będę musiał od nowa ym, niszczyć te drewno. No co mi tak ścina ten Minecraft? Ja nie mogę. Dobra.
Ty, chodź zobacz.
Dobra. Um, teraz co? No i jeszcze spadłem. Dobra. No, co jest? Dobra. Dwie sadzonki.
Tylko sześć minut.
Dobra. Tutaj sobie posadzę tak. Tutaj tak. Dobra. Chyba już nie tutaj za bardzo nie mogę znaleźć drzew do wycięcia. Nie. Dobra. To drzewo jest dosyć duże, więc będę miał dużo ym, drewna z tego.
Dobra, ym. Dobra, tyle drewna mi już ym, wystarczy. Bo i tak z jednego pienia się kraftuje cztery deski, więc będę miał parę staków. Więc to koniec tego ym, odcinka. Ym, elo. Ej, dlaczego nadal się nie zakończył? Dobra, tym razem się zakończył. Elo.